O, jak miło, przyjemnie.
Pani profesor.
Przyjemnie, pani profesor. Czy ona nie jest pocieszna?
Ale jej to pasuje. No też ona się z tego nic nie robi.
Trzeba jej okularki kupić.
Na, na skuter. Na skuter.
Świetnie, Miluniu. Miluniu, fajnie tobie nie ale ty masz taki...
No. Ale to mi nie przeszkadza to, bo ja rozumiem, jak ktoś męczy psa. No to nie, ale no to spoko. O, biedny przecież. Pani profesor.
Świetne, bo przecież to jest pani modelka nasza. Ma taki style teraz od dzisiaj.
No. Ona będzie takie jechała na skuterze, to ludzie umrą ze śmiechu. Ty, ona nie ściąga w ogóle.
Nie.
Ale spod, spod okularów jak patrzy.
Miluńku, kochana, to mi nie przeszkadza tobie.
My ciebie kochamy bardzo, wiesz?
Bardzo.
Ale przynajmniej lepiej widzi.
Jesteś taka pocieszna.
Lepiej widzi to. Jaka powaga zresztą.
O, o, aż brzuch mi boli.
Ja mokre oczy. Proszę, pa, proszę pani, my to wszystko załatwimy.
Ja